Cześć, tu drogi Mario. Passawa, miasto trzech rzek. Rzeka Ilza, która wpływa do Dunaju, właśnie tam. Oraz rzeka Inn, która również wpływa do Dunaju. To ta sama, co płynie przez Innsbruck. A taki oto poziom rzeki był w poszczególnych latach. 8 metrów 40 w 2002 w sierpniu, ale jeszcze lepsze tam do góry. 10 metrów 20 centymetrów w 2013 roku. Czyli gdzieś tam.
A to zapewne jest ratusz. I tu na wieży są zaznaczone miejsca, do których sięgała woda. I 2013 wcale nie był najgorszym żywiołem, tylko 1501.